Zadanie pierwsze. Napisz równania reakcji otrzymywania soli, jeżeli substratami są LiOH i N2O5 i jednym z produktów jest BaSO3. No to oczywiście jak mamy temat reakcje wodorotlenków metali z tlenkami niemetali, no to zastosujemy tę metodę otrzymywania soli, czyli to jest wodorotlenek plus tlenek niemetalu, czyli tlenek kwasowy, daje nam sól i wodę. No to mamy podpunkt A. Czyli mamy LiOH, czyli wodorotlenek, czyli zasadę w tym przypadku, oraz tlenek kwasowy, czyli N2O5, to jest tlenek azotu 5, a więc od kwasu azotowego 5. To piszemy sobie, że od kwasu azotowego 5, czyli od HNO3, no i otrzymujemy Li, teraz reszta kwasowa NO3, bo przypominam, że wzór soli to było MR, gdzie R to była reszta kwasowa od właśnie tego kwasu, czyli jak mamy tlenek azotu 5, to musimy użyć reszty kwasowej kwasu azotowego 5, czyli NO3. Lit jest jednowartościowy, ponieważ leży w pierwszej grupie. NO3 jest jednowartościowy, ponieważ mamy HNO3, czyli H, czyli jeden wodór. No i powstaje nam jeszcze w tej reakcji woda. Tę reakcję należy jeszcze uzgodnić. Dajemy dwójeczkę przed LiNO3 i dwójeczkę przed LiOH i wszystko się nam ładnie zgadza. Teraz podpunkt B. Jednym z produktów jest BaSO3. Może napiszę to niżej. Jednym z produktów jest BaSO3, a wiemy, że to ma być reakcja tlenek kwasowy plus zasada daje nam sól i wodę, no to jeszcze woda w tej reakcji musi powstać. I teraz dzielimy jakby na dwa tę sól. Ja sobie to tak przedzielę, o. I teraz tak, Ba to jest ten metal, tak? M, a SO3 to jest reszta kwasowa. SO3 to jest reszta kwasowa od kwasu H2SO3, czyli kwasu siarkowego 4. A tlenek siarki 4 to jest SO. Tlen jest dwuwartościowy, tlenek siarki 4, więc siarka 4. Tutaj się nam skraca, czyli będzie SO2. Więc jednym z substratów jest SO2. Teraz konstruujemy wodorotlenek z barem. No to mamy bar i grupę OH. Grupa OH wiemy, że jest zawsze jednowartościowa. Bar jest dwuwartościowy, ponieważ leży w drugiej grupie, więc w nawiasy i dwójkę. Czyli mamy już drugi substrat, będzie to BaOH dwa razy wzięte. Teraz jeszcze trzeba tę reakcję uzgodnić, a nawet nie trzeba, wszystko się zgadza. Czyli tak wygląda zapis w podpunkcie B.
Zadanie drugie. Napisz równania reakcji chemicznych przedstawionych na schemacie, jeżeli reakcje zachodzą między zasadami a tlenkami kwasowymi. No to pierwsza reakcja to jest reakcja P4O10, czyli tlenku fosforu 5 plus coś i w wyniku tej reakcji otrzymujemy K3PO4. No i oczywiście to jest ta reakcja tlenek kwasowy plus zasada daje sól plus woda, czyli otrzymujemy jeszcze wodę. I znowu dzielimy sobie tę sól na 2. Od PO4 już widzimy, że mamy P4O10, czyli od K będzie KOH, czyli zasada potasowa. I teraz zawsze zaczynamy od fosforu, więc tutaj będzie czwórka. Teraz mamy 12 potasów, a więc tutaj będzie dwunastka. I trzeba dać jeszcze szóstkę przed H2O i wszystko nam się ładnie zgodzi. Teraz mamy jeszcze podpunkt drugi, czy tam reakcję drugą. To jest P4O10 plus coś i w wyniku tej reakcji mamy otrzymać BA3PO4 dwa razy wzięte. No i oczywiście to jest znowu reakcja wodorotlenek plus tlenek niemetalu daje sól i wodę, więc trzeba jeszcze dopisać cząsteczkę wody. I teraz z reguły krzyża widzimy, że ta dwójeczka, co stoi tutaj, ona była nad barem. To też możemy wyczytać z układu okresowego pierwiastków chemicznych. Bar leży w drugiej grupie, więc jest dwuwartościowy. PO4, no to jest od kwasu H3PO4, tak? Czyli mamy 3 wodory, czyli reszta kwasowa jest trójwartościowa, więc tutaj będzie trójka, ale możemy także to wyczytać ze wzoru. Ta trójka jest tutaj, czyli to idzie na krzyż. Ale uwaga, to jest kwas fosforowy 5, czyli fosfor ma wartościowość 5, a więc musimy wziąć tlenek fosforu 5 i tutaj jest ten wyjątek, bo to nie jest P2O5, tylko P4O10. No i konstruujemy jeszcze wodorotlenek z barem. No to jeszcze raz, bar ma być dwuwartościowy, OH jest jednowartościowe, no to na krzyż, w nawiasy i dwójka. Czyli plus BA, OH dwa razy wzięte. Teraz te reakcje jeszcze trzeba uzgodnić. Zacznijmy sobie zawsze od fosforu. Czyli po lewej mamy 4 fosfory, a po prawej stronie mamy 2, tak? Bo tutaj ten jest nawias, więc on mówi, że mamy 2. No to dajemy dwójkę przed całą sól. I teraz zrobiło nam się 2 razy 3, czyli 6 barów. A więc dajemy szóstkę przed BaOH dwa razy wzięte. Teraz mamy 12 wodorów, tak? Bo 6 razy 2, czyli 12.
Czyli dajemy szóstkę przed H2. O. Policzmy jeszcze tleny, żeby sprawdzić, czy na pewno dobrze uzgodniliśmy. Stąd mamy 10 tlenów, stąd mamy 6 razy 2, czyli 12 tlenów, a więc razem mamy 22 tleny. Teraz stąd. Tutaj mamy 4 tleny, ale razy 2 to jest 8 tlenów i razy 2 to 2 to jest 16 tlenów. I stąd mamy 6 tlenów, czyli 16 plus 6 to jest 22. Czyli wszystko się zgadza. Pamiętajcie, żeby zawsze uzgadniać to w tej kolejności, czyli najpierw uzgadniacie sobie metal, później uzgadniacie sobie nie metal od kwasu, potem wodory i na samym końcu tlen. Tutaj przy fosforze jest zawsze charakterystyczne, no bo zaczynamy jednak nie od metalu, tylko od fosforu. To jest takie charakterystyczne. Jeśli chcecie całość oglądnąć teorię, to zapraszam do mojego filmiku z teorii, który już jest na kanale. Troszeczkę się spóźniłem tutaj z odcinkiem z zadaniami, no ale nie zawsze mi się udaje, mam też tutaj swoje zajęcia, myślę, że zrozumiecie to. No i do usłyszenia w następnym odcinku, który już niebawem. Trzymajcie się ciepło w te zimne dni i do usłyszenia. Siemanko.